Słuchajcie, moi drodzy, my dzisiaj jedziemy na precle. Jesteśmy teraz w Galerii Młociny, a z Galerii Młociny jedziemy na precle, bo słuchajcie, kilka tygodni temu byłam z Wojtkiem w Galerii Złote Tarasy i tam przechodziliśmy sobie, tak, bo nie zaparkowaliśmy w Galerii Złote Tarasy, tylko zaparkowaliśmy na zewnątrz i przechodziliśmy sobie przez dworzec centralny i tam, słuchajcie, znalazłam przepyszne precle o smaku cynamonowym. Wszystkie były pyszne, zarówno te na wytrawno, jak i te na słodko, a Wojtek próbuje wyjechać, bo rozumiem, że idziesz w prawo, Wojtek, tak?
No chyba tak.
No.
Jeździmy w kółko, w korkach, w centrum, bo moja żona chce precla, ale jeżeli moja żona chce precla, to będzie żarła precla, no.
Tak.
Nie, Natalia?
Tak. No, wiecie co, jest problem, jednak centrum to jest trudna historia.
Dokładnie.
Trudne, trudna sprawa, trudne tereny.
Warszawa, stolica.
No, okazało się, że zamknięta jest ulica, żeby wjechać do Złotych Tarasów.
Ale wiemy, czyja to wina. No dokładnie, ani jej chęci na precla. Inni by powiedzieli, że Tuska, ale prawda jest taka, że to chodziło o precla.
No, także nie poddajemy się, idziemy, jedziemy na tego precla. Słuchajcie, pamiętajcie, że jak czegoś w życiu pragniecie, to wam się to w końcu spełni, tylko musicie za wszelką cenę dążyć do tego.
Tusk nie jest winny. Dokładnie.
To dobre precle, kochani. Nie, bo wytrawne będą inne, dlatego jeden będzie na słodko, tak jak pani mogła oddzielnie go zapakować. I co, jakie jeszcze? Dobra, i jeden taki z, z tymi ziarnami. A ty jaki, jaki? No tutaj, ze słonecznikiem. O, ze słonecznikiem. A ty jaki chcesz? Jaki chcesz?
Wprowadzono wzajemne honorowanie
A ja będę chciała z salami.
Z salami.
biletów w pociągach Kolei Mazowieckich Intercity na odcinku Warszawa Wschodnia Skierniewice.
I jeden z salami. I dziękuję. Kupiłam cynamonowy. Jeden Natalia sobie wzięła jaki?
Z salami.
Z salami, a jeden ja ze słonecznikiem. Słuchajcie, są bardzo, bardzo dobre. Nie wiem, dlaczego mają taką kiepską ocenę, bo podobno mają ocenę trzy coś. A ja naprawdę je mega lubię.